Jak zwykle nieobcięty i nieogolony, to znak, że czas na nowy NewsTube.
W dzisiejszym odcinku: jak można zepsuć cały odcinek jednym failem? Bunch wygrał wojnę z wiatrakami, to znaczy się z YouTube. Ludzie komentarze piszą, zapytaj kogokolwiek, ale po co to komu? Pomaga innym, teraz my możemy pomóc mu. O Suchym Gdańsk słów kilka. Olga Vlogs zamknęła kanał, kto jest temu winien? I wiele, wiele więcej w tym odcinku NewsTube.
NewsTube.
Na sam początek fail, który zrobiłem w poprzednim odcinku NewsTube. Chodzi dokładnie o to, że nazwałem Deptaka chodnikiem. Albo i na odwrót, albo i nie. Deptak i chodnik są użytkownikami YouTube, obydwóch z nami, obydwaj jakby nie było kojarzą się z czymś, po czym się chodzi. Yy, niestety chodnik jest tym, tym od pisania i o tym powinienem mówić, a ja powiedziałem o Deptaku. A Deptak jest podobny do Biebera.
NewsTube. NewsTube.
Wy również możecie się znaleźć w tym miejscu. Wystarczy, że napiszecie, jak widzicie jakiś mądry, głupi, interesujący, kreatywny bądź naprawdę cyniczny komentarz i znajdziecie się również w samym NewsTube. Polecam.
NewsTube.
Jak donoszą nasi reporterzy, BunchPoland w końcu zdobył partnera. Jakim sposobem, tego na razie nikt nie wie, jednak do mediów przeciekła informacja, że podobno pojechał do siedziby YouTube w Stanach Zjednoczonych i tam nakopał do dupy kilku osobom, które nie odpisywały na jego maile. Czy to prawda? Sam autor musiałby o tym powiedzieć. Po tym incydencie firma ta postanowiła dać szansę zarabiania również innym polskim użytkownikom, którzy nie mają partnera, dokładnie poprzez możliwość zaczepienia reklam. Niby nie jest to partnerstwo, ale jednocześnie możesz uzyskiwać jakiś tam przychód z tego, że przy twoim filmiku znajdują się reklamy.
NewsTube.
Pewien polski użytkownik YouTube, tu Tomasz, zagiął wszystkich. U nas w Polsce był Youstars, z którym się bardzo podniecaliśmy, bo przyjechali do nas amerykańscy vlogerzy, showmeni i inne osoby znane z YouTube'a. Natomiast tu Tomasz pojechał na angielski Youstars Meetup i co się okazało? Spotkał mister Guitarmana, iJustin, mógł z nimi porozmawiać, mógł sobie przybić z nimi piątkę, nawet mógł zrobić sobie z nimi zdjęcie. Więc tak naprawdę nasz Youstars Meetup był biedacki. A oczywiście nasz Youstars Meetup możecie zobaczyć w innych moich produkcjach. Natomiast to, jak to wyglądało z perspektywy TuTomaszVlog, możecie zobaczyć na jego kanale. Serdecznie zapraszam.
NewsTube.
Ostatnio na YouTube zapanowała moda na pytanie, dokładnie na pytanie się naszych YouTubersów o różne interesujące rzeczy. Z czego powstają potem programy Zapytaj. Już takie programy zapowiedziała Gabu Vlog, Darek Gutkowski, Tomasz Terka, Chrishv Vlog, który już nawet takie coś zrobił. Jak i wiele innych również bardziej jeszcze znanych osób, jak na przykład Zichu Majster czy Kamil Schacht. Zapytaj YouTubersa może być naprawdę świetnym kompendium wiedzy dla każdego widza, z którego może wyciągnąć wiele interesujących rzeczy, jakim to jest. Na przykład oglądając niektóre można uznać, że użytkownik jest żałosny. Pozdrawiam Kamila Schachta. Albo jest naprawdę inteligentną osobą, która potrafi w interesujący sposób odpowiedzieć na każde pytanie. Tutaj znowu muszę przytoczyć wybuchające beczki, jak i oczywiście Zicha Majstra czy Chrishv Vloga. A wy co uważacie o projektach Zapytaj? Czy one mają sens? Czy wy w takich projektach chętnie byście wzięli udział i napisalibyście jakieś interesujące, głupie lub naprawdę śmieszne pytanie? Piszcie w komentarzach u dołu. Miejsce w najciekawszych komentarzach czeka na was.
NewsTube.
Muszę wam powiedzieć jedno. Szkoła troszkę mnie zaczęła dobijać. Z jakiego względu? Z bardzo prostego. Dlaczego ja ciągle powtarzam z jakiego względu? I cały czas mówię z bardzo prostego. Chyba muszę to zmienić. Olga Vlog zamknęła swój kanał właśnie przez szkołę. Za duży natłok zajęć, jak to ona powiedziała, sprawił, że niestety nie ma czasu na kręcenie vlogów. Może przyczyna była inna, może zabrakło jej pomysłów, może nie jest aż tak kreatywną osobą. Nie wiem, nie mi tutaj rozkminiać, jednak niestety. Już Olgi nie ma z nami, zamknęła swój kanał. Na szczęście zawsze może go otworzyć, jednak żeby to nastąpiło, trzeba byłoby ją do tego przekonać. No nic, trudno, miło było Ciebie, Olga, poznać, naprawdę miałaś fajne produkcje. A, i pozdrów Nike. Hej!
NewsTube.
Suchar odcinka. Słyszałeś? Mam partnera na YouTube. Psz, a ja partnerkę, ale w życiu realnym. Hehehe.
NewsTube.
My tutaj cały czas na wesoło tak gadu gadu, ale YouTube to nie tylko sprawy wesołe, ale również sprawy smutne i ludzie, którym trzeba pomóc. Człowiek ten pomaga zaginionym w odnajdywaniu się. Pokazuje niepełnosprawnym, że również będąc niepełnosprawnym można samemu sobie radzić, można udzielać pierwszej pomocy, jak i wielu interesujących rzeczy. Suchy Gdańsk potrzebuje obecnie naszej pomocy. Dokładnie, dajmy mu chociaż zarobić, żeby mógł sobie chociaż raz dziennie zjeść obiad. Jak to wystarczy zrobić? Wchodźcie na jego filmiki i klikajcie gdzie trzeba. Chyba nie muszę wam tłumaczyć po ostatnim filmiku Tomka Terki związanym z partnerstwem, o co chodzi.
NewsTube.
Broszka nadal czeka na wasze zgłoszenia dotyczące akcji Cały YouTube czyta niekoniecznie dzieciom. Wystarczy wejść na fanpage'a tej akcji, by zobaczyć, jakie jeszcze role nie zostały obsadzone. Również wy możecie się tam znaleźć i wy możecie czytać niekoniecznie dzieciom, czyli całemu YouTube'owi. Zapraszam. Podobno Przemek Serkowski po ostatnim wybuchu znalazł się na Księżycu. Czy to jest prawda? Nie wiemy, dowiemy się dopiero w następnym vlogu. Tragiczne wieści doszły do nas z Brzydko Burakowa, że brzydki burak został zjedzony przez selera. Bardzo nad tym ubolewamy.
NewsTube.
W tym tygodniu polecam kanał. Gościu uważa, że content zawarty na polskim YouTube jest mało interesujący i chce zrobić taki sam content, jaki robią Amerykanie, żeby był interesujący, żeby mógł zawładnąć ludźmi. Czy mu to się uda? Nie wiem. Mi się na przykład to bardzo podoba, ale jakoś jego content też już nie ma wielkiej widowni. Może mu w tym pomożemy, żeby ta widownia była trochę większa. Więc zapraszam na jego kanał, klikajcie, odwiedzajcie, komentujcie, piszcie, że jesteście nawet ode mnie, a co, niech ma. Dobra.
NewsTube.
Jak zwykle zapraszam Was do wchodzenia na mojego fanpage'a na Facebooku, Twittera, Blipa i inne portale społecznościowe, które posiadam, a nie posiadam ich jakoś dużo jak inni użytkownicy, więc na pewno nie zajmie Wam to bardzo dużo czasu, ale na pewno będziecie mogli przez to wszystko współtworzyć razem ze mną NewsTube, jak i moje inne produkcje. No to chyba tyle na dzisiaj, dobra. Do usłyszenia, cześć, do zobaczenia następnym razem.